Dwa razy mocniejsze baterie, ale nie dla samochodów, bo firma C A T L, tak, ta sama, z której Jimmy bierze baterie, na które były zapisy w poprzednim filmie, wypuściła baterię pięćset watogodzin na kilogram. pięćset watogodzin na kilogram to oznacza, że taki normalny akumulator, jak masz w samochodzie, ważyłby półtorej kilo. Oznacza to, że to są baterie co najmniej dwukrotnie lepsze od tego, co w tej chwili wypuściła Tesla czterdzieści sześć osiemdziesiąt, które standardowo montuje u siebie. No więc wszyscy się ślinią, się okazuje, że C A T L wprawdzie rozpoczyna produkcję tych baterii w tym roku, ale one nie są dla samochodu. Więc jeżeli masz zamiar prosić Jimmy'ego, żeby zamówił lepiej te baterie niż tamte, no to nie, niestety. One będą dla chińskiego przemysłu lotniczego, bo Chińczycy jako pierwsi na świecie już zrobili w tej chwili samoloty elektryczne, elektryczne taksówki, takie czteroosobowe samoloty elektryczne, które sprzedają do Australii w tej chwili i pracują nad samolotami pasażerskimi elektrycznymi, bo niby Boeing zaczął już kilkanaście lat temu, niby jest ta kanadyjska firma, która wypuściła samolot, który oni twierdzą, że to jest samolot elektryczny, ale to nie są samoloty elektryczne. To są samoloty częściowo elektryczne, służące głównie marketingowi. One mają głównie pokazać, że to jest, o, jacy jesteśmy czyści i wspaniali, a w rzeczywistości siedzą tam generatory napędzane turboodrzutowymi silnikami i one robią energię, bo po prostu właśnie bateria do tej pory nie była wystarczająca. Zobacz, że tona baterii to było dwieście pięćdziesiąt kilowatogodzin, więc ta, nawet takie niewielkie samoloty dla milionerów, bo tu już są dwa projekty samolotów elektrycznych, to oznaczało sześć ton baterii. I jeżeli ta chińska bateria jest już w tej chwili dwukrotnie mocniejsza, to oznacza trzy tony zamiast sześciu albo dwa razy większy zasięg. Jak oni to zrobili? Najprawdopodobniej zrobili to za pomocą grafenu. Dlaczego najprawdopodobniej? Bo widzisz, nad tymi bateriami, czy takimi bateriami pracuje więcej niż jedna firma i jest wyścig amerykańsko-chiński, więc Chińczycy tutaj za wiele nie chcą zdradzić, ale będą pod koniec tego roku już dostępne wersje tej baterii dla samochodów. Natomiast z tego, co wiemy z ogłoszenia, to że jest to, oni to nazwali biomimicking, czyli e, naśladujące biologię. I naśladujące biologię w jaki sposób? Zdajesz sobie sprawę, uczyłeś się w szkole, że nasze ciało składa się z komórek, prawda? Czyli że w każdej komórce wewnątrz zamknięte są organella komórkowe i to jest zamknięte błoną komórkową. I ten sam koncept jest tutaj użyty w baterii.
Że zarówno, zobacz, nawet w baterii L F P takiej zwykłej, było tak, że w strukturze krystalicznej biegały sobie jony litu. Tutaj jest również elektrolit zamknięty w komórkach. Co to oznacza? Że elektrolit jest niezbędny, żeby zachodziły reakcje, ale elektrolit jest przeszkodą w transporcie jonów. On po prostu przez niego transport przebiega powoli. No i mało tego, elektrolit w nieodpowiednich warunkach rozwarstwia się, ulega chemicznej degradacji i to on powoduje zapalenie. Jeżeli zamkniemy elektrolit w takich maleńkich komóreczkach z grafenu, tak jak to zrobili Chińczycy, to uzyskujemy nie dość, że super szybki, no bo grafen umożliwia bardzo szybki transport ładunków, umożliwia również szybszy transport jonów, ale również poprzez zamknięcie tego elektrolitu w kawałeczkach oznacza to, że jeżeli gdzieś nastąpi degradacja elektrolitu, to ona się nie przeniesie dalej. No i tutaj też w ogłoszeniu jest, że nie tylko katoda, no bo pamiętasz, że wszyscy pracowali nad katodą, na, nad tym, żeby nie używać kobaltu, żeby właśnie tak jak w L I F P O cztery była struktura krystaliczna czy semikrystaliczna, a anoda do tej pory zazwyczaj była po prostu grafitowa. Chińczycy również ogłosili, że zmianie uległa anoda, że tutaj też wprowadzono grafen, bo największy problem był z e, transportem, z ładowaniem i rozładowaniem również baterii tych, które my znamy, czyli L I F P O cztery. I Chińczycy użyli tego we wszystkich trzech miejscach w tej chwili, czyli i w katodzie, i w elektrolicie, i w anodzie. Mało tego, oni jeszcze twierdzą, że w tej baterii również dokonali dużego postępu w separatorach. Że separatory to jest coś, co ma nie pozwalać na rośnięcie dendrytów. Dendryt to jest wtedy, kiedy z katody na anodę przerasta nam połączenie i powoduje zwarcie w baterii. Do tego jest separator, żeby, żeby te połączenie było niemożliwe, żeby musiała następować reakcja, żeby nie było zwarcia. I najprawdopodobniej to właśnie te użycie grafenu powoduje, że na początku przemysł lotniczy, dlatego że przemysł samochodowy jest w tej chwili bardzo, to się po angielsku mówi price sensitive, czyli cena czyni cuda.
Nikt nie będzie chciał kupić lepszej baterii, jeżeli ona będzie dwukrotnie droższa, bo każdy z nas mówi, samochody elektryczne są za drogie. Najlepiej w Chinach sprzedaje się samochód, który kosztuje trzy tysiące dolarów. Nie super samochód lepszy od Tesli, który kosztuje tyle co Tesla. Również w Europie, tu gdzie wchodzą chińskie marki, największe zainteresowanie budzą nie hipersamochody, tylko największe zainteresowanie budzą jak najtańsze samochody elektryczne. Co ciekawe, okazuje się, że w kolejce pierwszy, kto się ustawił po nowe baterie, Tesla. Tesla, która <laughs> wzięła pieniądze od amerykańskiego rządu na swoje gigafactory, która bierze pieniądze od Unii Europejskiej na stawianie kolejnych gigafactory w Europie, płacze i dopomina się w C A T L o nowe baterie do samochodów Tesli. Dlatego, że to dałoby bardzo duży, bardzo dużą przewagę konkurencyjną. Jeżeli nie, to da to bardzo dużą przewagę konkurencyjną samochodom chińskim, które już wyprzedziły Teslę pod względem wyposażenia, pod względem jakości produkcji. A dlaczego z kolei jest to istotne dla nas? My nie będziemy pewnie kupowali tych naj, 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 najdroższych baterii, ale rynek chiński jest rynkiem, który nie znosi monopolu. Czyli tak jak wszyscy kopiowali Apple'a, tak jak wszyscy kopiują wszystko, tak samo kopiują wewnątrz Chin, kopiują każde nowe chińskie rozwiązanie. I nikt się temu nie przeciwstawia, bo w ten sposób robi się postęp. Czyli jest bardzo duża szansa, że to się zaczęło od C A T L, który no, wywala w tej chwili pięćset czy sześćset miliardów dolarów co roku na prace badawczo-rozwojowe, ale zacznie być kopiowane przez innych, mniejszych producentów. Na dodatek, kiedy pojawiają się nowe baterie, no to co się dzieje z bateriami, które już na rynku są? No, chcąc je sprzedać, musisz obniżyć cenę. Więc dlatego ci o tym mówię, że po pierwsze nastaw się na to, że elektryczny transport to przyszłość, ale po drugie, że baterie czy do domu, czy do samochodu będą tanieć i to będą tanieć bardzo szybko. A w następnym odcinku opowiem ci, co dzisiaj w nocy ogłosił C A T L. Na razie!